Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zakończył się miesiąc marzec. Zapraszam zatem do podsumowania tego miesiąca. Zapraszam na wiadomości z parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Raciborzu. A zaczniemy jak zwykle od Ewangelii, która przypada na najbliższą niedzielę. To fragment z Ewangelii Świętego Jana z 8 rozdziału. Jezus usiadł i uczył ich. Wtedy uczeni faryzeusze przyprowadzili jakąś kobietę przyłapaną na cudzołóstwie. Postawili ją pośrodku i powiedzieli mu: Nauczycielu, ta kobieta została przyłapana na występku cudzołóstwa. W prawie Mojżesz kazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to dla poddania go próbie, by móc go oskarżyć. Na to Jezus, pochyliwszy się, rysował palcem po ziemi. Gdy nie przestawali go pytać, wyprostował się i rzekł im: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I znowu pochyliwszy się, rysował po ziemi. Gdy oni to usłyszeli, zaczęli jeden po drugim odchodzić, zaczynając od starszych. Został sam i ta kobieta stojąca pośrodku. Jezus wyprostował się i zapytał ją: Kobieto, gdzie oni są? Żaden nie wydał na ciebie wyroku? Odpowiedziała: Żaden, Panie. Jezus rzekł: I ja na ciebie wyroku nie wydaję. Idź i odtąd już nie grzesz. To niezwykłe wydarzenie, bardzo poruszające. Poniekąd jest to jak gdyby kontynuacja tego, o czym Jezus mówił przed tygodniem. A tam była przypowieść o synu marnotrawnym. Tam była przypowieść, tutaj Jezus realnie w życiu, w spotkaniu pokazuje wartość przebaczenia, pokazuje, jak On patrzy na grzesznika i jak oddziela grzech od grzesznika. Jest pewien niezwykły obraz Piotra Bruegla, który w niezwykły sposób rysuje tę scenę. Otóż wszyscy są jak gdyby z kamienia. Z kamienia są faryzeusze. Kamień jest martwy, zimny, taki jak grzech. Oczywiście z kamienia jest też i ta kobieta, ale Jezus również upodabnia się do człowieka z jego całą grzeszną naturą, choć sam był bez grzechu. Po to, by człowieka ożywić. Jezus ratuje kobietę od wyroku śmierci.
ale też przywraca jej przede wszystkim duchowe życie. I zapewne bardzo by chciał, by duchowo odnowili się również ci, którzy ją oskarżają, bo Jezusowi zależy na każdym. A teraz popatrzmy, jak minął miesiąc miniony, ale pamięcią także sięgniemy jeszcze nieco nawet do stycznia i do lutego, a to dlatego, że wiadomości z tamtych dwóch miesięcy były wydaniami specjalnymi, jedno poświęcone podsumowaniu minionego roku, roku kalendarzowego, a drugie było podsumowaniem wszystkich spotkań kolędowych. 26 stycznia gościliśmy w naszej parafii ojca Makarego. Pamiętamy go zapewne z parafii ojców Franciszkanów na Płoni. Przez pewien czas przebywał w Brazylii, zapoznając się z bardzo ważnym dziełem i założył w Nysie Ranczo Nadziei. To grupa terapeutyczna, która poprzez pracę, poprzez także troskę o życie duchowe, no i życie we wspólnocie pomaga ludziom uzależnionym i już są gotowi do przyjęcia pierwszych takich osób. Warto o tym wiedzieć, oby nie trzeba było pomagać nikomu nigdy w takim wymiarze, ale niestety życie pokazuje, że jest to konieczne. Ojciec Makary może nam w tym rzeczywiście pomóc ze swymi współbraćmi. 8 lutego odbyło się spotkanie autorskie z księdzem Aleksandrem Radeckim, naszym parafianinem, który napisał książkę Ars Moriendi, Ars Vivendi, czyli sztuka umierania i sztuka życia. Wiele refleksji w książce, ale także i na tym spotkaniu. Spotkanie było długie, ponadgodzinne, więc teraz tylko malutki, krótki zwiastun, a obiecuję, że w najbliższym czasie dla zainteresowanych będzie relacja dłuższa właśnie z tego spotkania z księdzem Aleksandrem.
Otóż świętej pamięci ksiądz proboszcz Jan Post postanowił nas, dzieci, zapytać przed pierwszą komunią świętą, co to takiego jest grzech. No gdzie kto by wiedział? Ja miałem wtedy 7 lat, mój brat był, nie, ja miałem 6 lat, brat był znacznie starszy, miał 7. No więc oczywiście nie wiedzieliśmy. Tu w tej salce się to odbywało. I wreszcie ksiądz proboszcz mówi, no wyobraźcie sobie, że grzech, ciężki grzech to jest takie zgnite jabłko. Co się stanie, jak zgnite jabłko włożymy do dobrych jabłek? Wszyscy chłopcy się zgłosili, wszystkie zgniją. To co trzeba zrobić, żeby nie zgniły? Tylko ja się zgłosiłem, zjeść dobre. Proboszcz się załamał. I dlatego cieszę się, że mogłem pójść do seminarium i trochę ta wiedza została uzupełniona.
11 lutego w Raciborzu, to nie ściśle związane z naszą parafią, ale rozpoczął się kurs Alpha. To jest kurs ewangelizacyjny. Założone zostało stowarzyszenie pod nazwą Kana. Można je także wesprzeć, tę działalność ewangelizacyjną. Kurs pochodzi rodem z Anglii i rzeczywiście jest bardzo skutecznym i dobrym narzędziem. Ponad 30 osób uczestniczyło w tych spotkaniach, uczestniczy jeszcze nadal. Ten kurs zakończy się po Wielkanocy, a w Gliwicach odbyło się także spotkanie Forum Alpha. Ono miało miejsce 22 marca. Wszystko odbywało się w restauracji raciborskiej. Niektórych może dziwiło to miejsce, ale rzecz w tym, żeby ludzie, którzy są trochę daleko od kościoła, nie bali się troszeczkę przyjść do naszych pomieszczeń, do naszych salek. To miejsce jest po prostu dla nich bezpieczniejsze i oni przyszli. Bardzo się z tego cieszymy i mam nadzieję, że ten kurs będzie wykorzystywany, będzie dobrym narzędziem w dalszych pracach duszpasterskich. Jest już plan następnego takiego kursu, więc będzie można się do niego dołączyć. Od 16 lutego trwały ferie zimowe. Marianki, ministranci wybrali się na łyżwy. To jeden z tych wakacyjnych, feryjnych wyjazdów. 5 marca rozpoczęliśmy Środę Popielcową, a zatem to był początek Wielkiego Postu. Znaczna część już jest za nami. Popatrzmy na ten czas, jak go przeżyliśmy, bo jeszcze troszeczkę zostało i tę drugą część, dalszą część, która jest przed nami, chciejmy wykorzystać jak najlepiej. Jeśli ktoś nie był na Gorzkich Żalach, nie był na Drodze Krzyżowej, bardzo serdecznie zapraszam do tych wielkopostnych nabożeństw.
Ale wybierz czytać po raz kolejny. Przejdź przez ten Ogrójec jak On. Spróbuj w obliczu Twojego bólu, jak On, może już po raz kolejny z gęstym potem stresu zawołać: Ojcze, oddal to wszystko ode mnie. Oddal ode mnie ten kielich, którego zawartość nasyca nieznośną goryczą moje życie.
8 marca to Dzień Kobiet, ale odbyło się też rejonowe spotkanie misyjne. Poprowadził je ksiądz Grzegorz Sonek. Byli także nasi klerycy z Togo. Uczą się języka bardzo pilnie, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, jak wygląda życie w Togo, to można już ich zapytać osobiście o to i można z nimi rozmawiać po polsku oczywiście.
Od 14 do 16 marca na Górze Świętej Anny odbyła się ładowarka, czyli rekolekcje przygotowujące kandydatów do bierzmowania. Mówię o tym, bo grupka z Raciborza była rzeczywiście spora i sporo osób posługujących, choć właściwie z naszej parafii nie znalazł się tam nikt. Mówię to nie tyle z żalem i wyrzutem, co dla zachęty następnych pokoleń, bo spotkanie jest naprawdę dobre, bardzo dobre. Myślę, że nikt z uczestników, a było ich tam prawie 500, ponad 450 osób, nikt tego spotkania nie żałuje, więc warto do nich dołączyć i to zawczasu, bo jak widzimy, cieszą się te spotkania dużym uznaniem. 15 marca w Krzanowicach były rozgrywki ministrantów, rozgrywki w ping-pongu. Nasi ministranci, niektórzy rzeczywiście pokazali się z dobrej strony, zdobywając te medalowe miejsca, chociaż konkurencja była ponoć bardzo mocna i silna, więc trzeba było się wykazać umiejętnością. Zwycięzcom gratuluję. 19 marca przypadała czwarta rocznica poświęcenia kaplicy adoracji. Przypomnę, było to w roku 2021. Poprzedziliśmy tę rocznicę rekolekcjami, które poprowadził swego czasu ojciec Florian z misjonarzy, ze Zgromadzenia Misjonarzy Najświętszej Eucharystii. To były rekolekcje internetowe o adoracji. Gdyby ktoś chciał jeszcze nawiązać do tych rekolekcji, to polecam stronę adoremusterchriste.pl. Tam też można zapisać się, gdyby ktoś chciał do tej ponad 350-osobowej wspólnoty osób adorujących dołączyć. Bardzo serdecznie zapraszam, zachęcam, bez wątpienia warto.
This mission of perpetual Eucharistic adoration.
Tego wieczoru chciałem podzielić się świadectwem na temat tej misji wieczystej adoracji eucharystycznej.
I was invited in China, Hong Kong,
Zostałem zaproszony do Chin, do Hongkongu.
and you know there is the underground church over there.
Wiecie, w Chinach jest kościół podziemny.
They cannot practice their faith during the day, they have to do it during the night.
Nie mogą praktykować wiary publicznie w ciągu dnia, więc spotykają się w nocy.
So many Chinese that I met had mass in the night. In families, they cannot have church, obviously.
Wielu tych Chińczyków właśnie Celebrowało mszę święte w nocy. Normalnie nie mogą z rodziną praktykować swej wiary w domu.
And then the priest, after saying Mass at 2 o'clock or 5 o'clock,
Więc często właśnie w swojej ojczyźnie, w Chinach, kapłan przychodzi do nich do domu w nocy i odprawia mszę świętą o drugiej, o trzeciej w nocy i zostawia Najświętszy Sakrament u nich w domu, tak? I oni wtedy, cała rodzina adoruje Najświętszy Sakrament przez resztę nocy.
20 marca, dzień po uroczystości świętego Józefa, odbyło się rejonowe spotkanie świętego Józefa. Mamy kolejne osoby. 1 maja będzie możliwość formalnego dołączenia do tej wspólnoty. Proszę pytać księdza Pawła, księdza Rafała. Gdyby ktoś był jeszcze zainteresowany, jak to zrobić, by do tej wspólnoty dołączyć, tu również gorąco zachęcam. 25 dzień marca to uroczystość Zwiastowania Pańskiego, a zarazem Dzień Świętości Życia. Otaczaliśmy modlitwą siostry, wspomagaliśmy zakony klauzurowe, ale także była to okazja do podjęcia duchowej adopcji, czyli do modlitwy przez okres 9 miesięcy za jedno konkretne dziecko, którego życie jest w pewien sposób zagrożone, z prośbą o to, by zostało zachowane przy życiu, by to życie zostało pokochane. Bardzo więc zachęcam do tej duchowej adopcji. Można oczywiście dołączyć się zawsze. Tyle, że zaczynając 25 marca będziemy kończyli na Narodzenie Pańskie, ale polecam także aplikację na telefon, która po pierwsze pokazuje, jak dziecko się stopniowo rozwija z tygodnia na tydzień, a po drugie aplikacja przypomina nam o modlitwie. A modlitwa jest w sumie nie za długa, 1/10 różańca, króciutka modlitwa za wstawiennictwem Maryi, świętego Józefa, właśnie w tej wspomnianej intencji. Są deklaracje, gorąco zachęcam i zapraszam.
Aplikacja Adoptuj Życie to mobilny asystent dla osób, które podjęły duchową adopcję dziecka poczętego. Znajdziesz w niej m.in. animacje grafik przedstawiających rozwój prenatalny dziecka poczętego, rozwijane menu, a w nim pomoc w codziennej modlitwie, przypomnienie jej treści, propozycje rozważań różańcowych. Maluch każdego dnia sam opowie ci, co się u niego dzieje. Zobaczysz, jak rzeczywiście wygląda oraz usłyszysz echo jego serca. Pobierz aplikację, by nie zapomnieć o codziennej modlitwie duchowej adopcji dziecka poczętego.
Tyle wydarzeń z podsumowania minionego miesiąca. Popatrzmy teraz na kronikę, na to, co wydarzyło się 20 lat temu. Od 23 do 27 lutego 2005 roku rekolekcje parafialne poprowadził ksiądz Andrzej Czaja, wtedy tylko wykładowca na KUL-u, dzisiaj oczywiście nasz biskup opolski, a powodem tego, że akurat on prowadził te rekolekcje, zgodził się mimo wielkiej ilości zajęć, no to pomysł, by ksiądz Andrzej Czaja został duszpasterzem wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym. I tak się stało. 27 lutego w kościele czytany był komunikat księdza biskupa, ówczesnego księdza biskupa ordynariusza, który informował o tym, że ta wspólnota charyzmatyczna Maranata, która przez wiele lat spotykała się przy naszej parafii, się samo rozwiązała. W to miejsce została powołana druga wspólnota i 22 lutego to miało miejsce. W tej wspólnocie przewodniczyli i pomagali także inni księża. Z pewnych powodów już nie ja tam bezpośrednio uczestniczyłem tym rozmowom. No a w kronice notuję też takie pytanie, czy ta nowa wspólnota będzie rzeczywiście nowa, bo osoby i odpowiedzialni byli ci sami, czy też przypadkiem nie będzie to taka po prostu nowa forma starej wspólnoty i wszystko zostanie po staremu. Czas zweryfikował te obawy, dał odpowiedź. Tyle z kroniki, to ważne wydarzenia z lutego sprzed 20 lat, ale chcę do tego nawiązać. No i teraz czas na zaproszenia i zapowiedzi. 1 kwietnia rekolekcje dla młodzieży prowadził, mówię w czasie przeszłym, bo odbyło się to wczoraj, więc nagrywam to z pewnym małym opóźnieniem. Rekolekcje poprowadził, rekolekcje dla młodzieży licealnej poprowadził duszpasterz diecezjalny ksiądz Piotr Płonowski. 2 kwietnia przypadała 20. rocznica śmierci Jana Pawła II. Z tej okazji niewielka wystawa myśli Karola Wojtyły w naszym kościele, a w kościele Matki Bożej czuwanie modlitewne właśnie z okazji tej rocznicy. Najbliższy raciborski wieczór uwielbienia oraz czuwanie w klasztorze Anuncjata dla młodzieży będzie 5 kwietnia, a w piątek 11 kwietnia droga krzyżowa ulicami miasta, tym razem z naszej parafii do parafii Matki Bożej, a wieczorem wyruszy także ekstremalna droga krzyżowa.
Kilka tras na Górę Świętej Anny, to chyba najdłuższa, ale także trasa wokół Raciborza, ponad 40-kilometrowa. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu. Przypomnę, że najbliższe odwiedziny chorych będą w sobotę 12 kwietnia, czyli przed Niedzielą Palmową. Ta niedziela przypada 13 kwietnia. Wtedy też będzie spotkanie rodzinne. Będzie okazja do spowiedzi. Przeżyjemy to spotkanie w takim duchu bardziej modlitewnym. Dzieci będą miały opiekę, więc rodzice będą mieli okazję do skorzystania z sakramentu pokuty. W środę już Wielkiego Tygodnia, 16 kwietnia, noc konfesjonałów, czyli wieczorna spowiedź. Odbędzie się ona w kościele farnym. Triduum Paschalne w tym roku przypada od 17 kwietnia. To czas najważniejszy i najpiękniejszy. Gorąco zachęcam na liturgię Wielkiego Czwartku, mszę świętą Wieczerzy Pańskiej o godzinie 18 Wielki Piątek i na drogę krzyżową w ciągu dnia, i na adorację krzyża, tę liturgię Męki Pańskiej również o 18. No a zwłaszcza bardzo serdecznie zapraszam na Wigilię Paschalną w sobotę o 22. Długa, ale i najpiękniejsza liturgia w ciągu całego roku, bo nawiązująca do oczywiście najważniejszych świąt męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. 24 kwietnia to wydarzenie nie będzie w naszej parafii, będzie w parafii w Studziennej, tam w czwartek w oktawie Wielkiej Nocy tak zwany Emaus kapłański, czyli nasze kapłańskie spotkanie, i będziemy wtedy też obchodzili jubileusz księdza Jana Szywalskiego, naszego seniora tutaj dekanalnego, więc w jego intencji będziemy się modlić. 26 kwietnia w sobotę dzień skupienia dla katechetów. On odbędzie się tutaj w naszej parafii. Katechetów zapraszam. Caritas w międzyczasie rozprowadza świece na stół wielkanocny, a Marianki będą rozprowadzały palmy. Można też zamawiać albumy fotograficzne. Jeden już znany z ubiegłego roku, z Triduum Paschalnego, drugi nowy z uroczystości Bożego Narodzenia. I pozostałe informacje. Ruch Czystych Serc zaprasza na rekolekcję na Górę Świętej Anny od 4 do 6 kwietnia. Ksiądz biskup zaprasza na spotkanie formacyjno-modlitewne dla małżonków w kryzysie. Odbędzie się w niedzielę 6 kwietnia w Opolu. Również w Opolu tydzień później, 13 kwietnia, spotkanie dla osób żyjących w związkach niesakramentalnych. To spotkanie poprowadzi ksiądz odpowiedzialny za wspólnoty Sychar, wspólnoty trudnych małżeństw.
Tyle wydarzeń minionych, tyle planów. Ten miesiąc z racji świąt będzie ważny, jest ważny. Życzę pięknego przeżycia ostatnich chwil Wielkiego Postu, no i obfitego Bożego błogosławieństwa na święta wielkanocne spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.